W Polsce przejście trąby powietrznej pozostawia stosunkowo wąski pas zniszczeń. Jest to zazwyczaj korytarz, który nie przekracza 250 metrów szerokości. W ciągu ostatnich 10 lat regularnie notuje się obecność tego zjawiska, najczęściej pomiędzy początkiem maja a końcem sierpnia. Sąsiedztwo terenów stepowych czy półpustynnych nie pozostaje bez wpływu na częstotliwość występowania tutaj gwałtownych zjawisk atmosferycznych. Pustynia jest w jakiś sposób miejscem silnych kontrastów, przyciąga ekstrema. Jak głosi legenda, to diabeł miał rzucić garść piasku, żeby zasypać olkuską kopalnię srebra. Jednak chybił. Pustynia Błędowska powstała w wyniku intensywnej wycinki, jaka miała miejsce podczas budowy i funkcjonowania kopalni srebra w Olkuszu. Jej rodowód określa się jako antropogeniczny. Jest elementem krajobrazu kulturowego. Część południową w znacznym stopniu porasta dzisiaj charakterystyczna roślinność stepowa. Blisko 70% dawnej pustyni dziś na powrót stało się gęstym lasem. Obecność silnych prądów konwekcyjnych podnoszących się z nad rozgrzanego piasku przyciąga paralotniarzy. Sport ekstremalny zawitał tutaj nieprzypadkowo. Można powiedzieć, że ten rodzaj aktywności w jakiś sposób pozwala doświadczyć izolacji, która zmusza do skupienia wyłącznie na tym, co elementarne, na tym, co absolutnie niezbędne, aby przeżyć i czerpać z życia. To w jakimś stopniu kontynuacja postawy eremity, pustelnika. Północny obszar pustyni to wciąż spore fragmenty nieporośniętego piasku.
Nadal można zaobserwować tutaj burze piaskowe, efektowne wiry pyłowe, a do niedawna także zdarzało się zjawisko fatamorgany. Pustynia, chociaż stworzona ręką ludzką, pozostaje miejscem niegościnnym. Wpływają na to panujące tutaj warunki. Większość turystów woli podziwiać ją z oddalenia. I mimo niewielkich rozmiarów pozwala skonfrontować się z jedynym w swoim rodzaju unikatowym doświadczeniem, jakim jest kosmicznym, metafizycznym porządkiem.